Prosimy teraz o zabranie głosu prezydenta elekta, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Karola Nawrockiego.
Drogie rodziny naszych bohaterów, szanowna pani minister, drogi panie profesorze, szanowny panie marszałku, drodzy państwo, za moment poznamy kolejnych 18 nazwisk, imion, konkretnych życiorysów. To już 297 osób, 297 bohaterów, którzy mają konkretne życiorysy, za sobą konkretną drogę życiową, dramat II wojny światowej albo walki po roku 1945 z systemem komunistycznym. Tak, to są konkretni ludzie, których Instytut Pamięci Narodowej zidentyfikował blisko 300 w ostatnich kilkunastu latach. Ale nasi bohaterowie składają się też na konkretny krajobraz. Krajobraz, który mówi nam, współczesnym Polakom, tak wiele o nas samych, także dzisiaj w wieku XXI. Bowiem byli to ludzie, których łączyło jedno: służba Rzeczpospolitej Polskiej, wierność wolności i suwerenności niepodległemu państwu polskiemu, niezależnie od tego, w co wierzyli i czy reprezentowali największą podziemną armię świata, Armię Krajową, czy byli przedstawicielami ruchu narodowego czy ludowego, czy walczyli z niemieckimi narodowymi socjalistami, czy z sowieckimi komunistami, to zawsze byli wierni wolnej i niepodległej Polsce. To także dla nas wielkie zobowiązanie w budowaniu wspólnej, silnej, wielkiej i odpowiedzialnej Rzeczpospolitej. Połączyła ich też przedwczesna śmierć z rąk przedstawicieli systemów totalitarnych. Te 18 nazwisk i 297 nazwisk, które zostały zidentyfikowane i ustalone przez Instytut Pamięci Narodowej, jest nie tylko wspomnieniem przeszłości, ale także wielkim zobowiązaniem dla nas wszystkich dzisiaj w wieku XXI. Zobowiązaniem wobec tego, że Polska powinna nas łączyć. Niezależnie od tego, jakie mamy emocje, jaki mamy światopogląd, musimy pozostać wierni wolnej, niepodległej i suwerennej Rzeczpospolitej. Drodzy Państwo, ta misja Instytutu Pamięci Narodowej, w której miałem wielki zaszczyt uczestniczyć, zbudowana jest wokół kilku fundamentów. To fundament prawdy. Za tymi nazwiskami idzie konkretna praca wielu naukowców, archiwistów.
archeologów, genetyków. Za tym sukcesem Instytutu Pamięci Narodowej idą najnowocześniejsze rozwiązania technologiczne, systemy jak system CODIS. Prawda jest jednym z fundamentów tego wielkiego dzieła, któremu na imię Instytut Pamięci Narodowej. Tysiące publikacji, stron i kwerend, które przekładają się na takie uroczystości jak ta dzisiejsza. Ale to także sprawiedliwość. Sprawiedliwość oddana naszym bohaterom, bo zasługują na to, aby być w Narodowym Panteonie, ale też na to, aby mieć swój grób i krzyż na tym grobie. I sprawiedliwość w kierunku rodzin naszych bohaterów, aby mogli w modlitwie, w refleksji, we wspomnieniu stanąć przy grobie swoich przodków. Ta sprawiedliwość mówi nam także, że mamy prawo jako Polacy nazywać bohaterów bohaterami, a zdrajców zdrajcami. I tych, którzy bohaterów mordowali, nazywać po prostu zdrajcami państwa polskiego. Wokół prawdy i sprawiedliwości budowana jest misja Instytutu Pamięci Narodowej. Jest to dla mnie także zobowiązanie jako dzisiaj dla prezydenta elekta, a po 6 sierpnia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Ale drodzy Państwo, wśród tych fundamentów jest też głęboka wdzięczność. Wdzięczność tym, którzy skończyli swoje życie dla Polski przedwcześnie. I wdzięczność tym, dzięki którym my możemy żyć w wolnej i niepodległej Polsce, o którą powinniśmy dbać i którą powinniśmy otaczać naszą opieką i troską. Natomiast 18 nazwisk, które za moment zobaczymy, w moim głębokim uznaniu, każde z tych nazwisk, każda z tych osób pojedynczo jest małą twierdzą naszej przyszłości. Tak, drodzy Państwo, jesteśmy narodem, który nigdy, ani w wieku XIX, ani w wieku XX, i oni to udowadniają, nie oddał swojej wolności, suwerenności i niepodległości nawet w obliczu dwóch systemów totalitarnych. Każde nazwisko, każdy życiorys, każda tablica, każdy pomnik poświęcony żołnierzom podziemia antykomunistycznego, żołnierzom Armii Krajowej jest wyraźnym sygnałem, także skierowanym i na wschód, i na cały świat, że jesteśmy reprezentantami narodu, który nigdy nie odda swojej wolności i suwerenności, nawet w okrutnych, przerażających warunkach, w jakim przyszło nim żyć. Drodzy Państwo, te 18 nazwisk to także nazwisko jednego dziecka, 14-letniego Henryka Słaboszewskiego. Jak Państwo za moment zobaczycie, ten życiorys nie będzie wypełniony Długą treścią, słowami i literami służby dla Polski. Nie będzie to życiorys wypełniony doświadczeniami wojskowymi, doświadczeniami zawodowymi. Będzie to życiorys 14-letniego dziecka, które zostało zamordowane przez Niemców w obozie w Łodzi. Ale zostało zamordowane dlatego, że było Polakiem. Tak, zło, systemy totalitarne nie wybierają. Mordują i dzieci, i kobiety, i tych, których definiują jako swoich wrogów. Drodzy Państwo, w Księdze Rodzaju Starego Testamentu, w Piśmie Świętym Bóg zdecydował się obronić Sodomę w dialogu z Abrahamem, jeśli ten znalazłby choćby 10 sprawiedliwych. Sodoma została jednak przez Pana Boga zniszczona. Wielkim, wielkim skarbem naszego narodu i naszej wspólnoty narodowej jest właśnie to, że w każdym wieku, w każdej dekadzie, a powiem więcej, w każdym roku w Polsce były setki, tysiące sprawiedliwych, które stawały się sumieniem narodu polskiego. I Polska przetrwała. Musimy o tym pamiętać i musimy okazywać im wdzięczność. Bardzo dziękuję panu profesorowi Krzysztofowi Szwagrzykowi, który stoi na czele tego wielkiego dzieła poszukiwań i identyfikacji ofiar reżimów totalitarnych już od kilkunastu lat. Dziękuję wszystkim pracownikom Instytutu Pamięci Narodowej. Na ręce pani minister chcę podziękować panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, na którego wsparcie zawsze mogliśmy liczyć i zobowiązuję się, że jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej nie dam nam zabrać naszej przyszłości, ale nie dam też, drodzy Państwo, zapomnieć o naszej przeszłości, bo tam tkwi nasza siła. Niech żyje Polska.